Bez jaj.
Mirek! Dawa, tu kopiemy!
Dobra, jadę! No siema, no co ty na bieganku? No od miesiąca już taki fit.
O, widzę, sąsiad chyba wczoraj biega zaczął.
Cześć sąsiad.
Nie przejmuj się, sąsiad, każdy jakoś zaczynał. No nawet ze strojem od dziadka. Ja na przykład? Wyglądam profesjonalnie.
A.
No, dobra, lecę robić planki. Trenuj, trenuj.
O, witam sąsiada! Widzę, że sąsiad dalej sobie tam amatorsko biegasz. No nic, ja biegnę dalej, bo to rozróżne profesjonalisty, nie? Że się biegnie cały czas, a nie stoi jak kołek. Także trzymaj się, powodzonka!
No, witam sąsiada. Porozmawiałbym chwileczkę, ale sąsiad rozumie. Godzinka z takimi trenerami troszeczkę kosztuje. Ale jak to mówią profesjonaliści, daleko się samemu nie dobiegnie. Ćwicz, sąsiad, ćwicz!
O, cześć sąsiad! Wczoraj zadzwonili do mnie ze stacji badawczej i potrzebowali najbardziej profesjonalnego sportowca do pomocy przy badaniach, także no co, ja nie pomogę. Ile już chorych uratowaliśmy?
30%.
Cześć dziewczyny.
No hej.
Bo wiecie, ja też trochę taką jogę uprawiam. Mógłbym z wami poćwiczyć?
Jasne, zapraszamy. Chodź, chodź.
O, dzięki.
Gdzie ten koleś? Nie miał z nami ćwiczyć?
Także ten, no.
Co robisz?
Co? Nic. Chcesz się napić?
Tak. Malinowy?
Nie, porzeczkowy.
Przepraszam. Co się tu dzieje?
No, w końcu. Wolna. Ale ładna pogoda, co? Słoneczko świeci, ptaszki śpiewają i cisza przynajmniej, no natura, fajnie.
Fajnie, a mógłbyś nas zostawić w spokoju?
No, rozumiem, prywatności trochę, nie?
No.
Jezus, już, spokojnie.
Co jest?
Spokojnie, kochanie, jest fajnie, nie denerwuj się.
O kurwa, pa! Ej, potrzymasz? Dzięki.
Ty, no ej!
Co jest, gość?
I widzisz, kochanie, po co te nerwy? W końcu mamy ciszę i spokój.
Spokojnie, panowie. Wiem, jak nas stąd wydostać.
No, wystarczy zmienić koło.
Mylisz się. Ten las zamieszkują leśne elfy, które rzuciły zaklęcie obezwładniające na nasz samochód.
Nie, po prostu poszła guma.
No. Powtarzam wam, to smakuje jak ślady leśnych elfów. Musimy uważać.
Stary, co ty gadasz? Koło wymienione, możemy ruszać.
Stop! Nie ruszajcie się.
Tak, wiem, znowu te śmieszne twoje elfy.
Ja jestem wielkim fanem.
Nikt już ich więcej nie zobaczy.
Zobaczy, panie elfie. Na przykład na kanale Studio Tymbark, gdzie właśnie wleciał odcinek ze mną i z chłopakami. I wystarczy, że klikniecie go tutaj. No.